Dzień dobry, mili Państwo. Postanowiłem nagrać taki film troszkę wyjaśniający, ponieważ miałem okazję poznać się z częścią z Was na targach Bike Expo. Był to świetnie spędzony czas, wymieniliśmy się naprawdę sporą ilością wiedzy, ciekawych spostrzeżeń i naprawdę bardzo Państwu dziękuję za tak liczne przybycie. Podobno nasze stoisko było jednym z bardziej obleganych, no i chłopaków obok z torbami, za co Państwu bardzo, bardzo dziękuję. Ale zaobserwowałem jedną rzecz, a konkretnie chodzi o podejście do potówek kolarskich. Wielu z Was tak naprawdę nie do końca wie, czym są, do czego służą i jakie spełniają zadanie. Tak więc ten odcinek jest po to, by to Państwu w łatwy sposób przedstawić. Potówka kolarska nie ma za zadanie spowodować tego, że Państwo nie będziecie się pocić. Głównym założeniem jest to, by Państwa skóra była sucha, ponieważ gdy jest mokra bądź wilgotna, każdy wiatr powoduje spory dyskomfort. Chłodzimy ciało, jest nam nieprzyjemnie. Podobnie jak po wyjściu z basenu, nawet w ciepłą pogodę, jeżeli wyjdziemy z basenu, a zawieje wiatr, robi się nam zimno. Właśnie od tego jest taka potówka, by komfort naszej jazdy na rowerze był jak najlepszy, czyli chcemy, żeby nasze ciało było jak najbardziej suche. Dzięki kanalikom i odpowiedniej gramaturze takiej potówki, pot, który wychodzi z naszej skóry, dostaje się do tej potówki. Jest transportowany od wewnętrznej strony, czyli od strony skóry, na zewnątrz. Więc gramatura musi być odpowiednio gruba. Ta potówka nie może być za cienka, ponieważ nie mamy tego bufora, gdzie transportujemy. I dzięki temu, że jest to poliester, gdzie też o poliestrze nagram osobny odcinek, chciałbym Państwu bardziej uświadomić, czym jest taki poliester, jakie jest porównanie do merino i chociażby do bawełny, ale o tym potem. Wróćmy z powrotem do tej potówki. I teraz głównym założeniem jest, by wilgoć i pot wyszła na zewnątrz. I może być wrażenie, że koszulka, nasza potówka jest mokra, ale ona jest mokra z zewnątrz. Ale skórę mamy suchą i to jest jej głównym założeniem. Transportowanie tej naszej wilgoci na zewnątrz i jak najszybsze odparowanie. Dzięki temu, że jest to poliester, dlatego te odparowanie tej wilgoci jest na bardzo wysokim poziomie. Nasza skóra najlepiej się czuje, gdy jest sucha. I tak właśnie działa potówka i tak właśnie ma działać. Mało tego, jestem przekonany, że osoby, które nigdy nie korzystały z potówki, a zaczną z niej korzystać, już nie będą chciały jeździć na rowerze bez potówki. Czy w potówce można jeździć w samej potówce? Oczywiście, że tak. Widzimy te trendy w Stanach Zjednoczonych. Bardzo dużo, już nawet ludzie, którzy nas odznaczają w naszych potówkach, wrzucają, jak jeżdżą w samych bibsach i tylko potówka. Nie ma z tym najmniejszego problemu, można jeździć. Kwestia gustu i kwestia, jak się czujemy. Więc możecie śmiało ubierać na to koszulkę. Osobiście, gdy robię jakąkolwiek aktywność fizyczną, czy nawet bardziej aktywny wieczorny spacer, Nawet wtedy ubieram potówkę i dopiero wtedy na to koszulkę. Dzięki temu moja skóra jest sucha. Ja będę namawiał Państwa do korzystania z potówek i to nie muszą być nasze z Gruzo, to mogą być jakiekolwiek potówki. Ale znajdźcie dla siebie taką potówkę, w której naprawdę poczujecie ten komfort, bo jest kolosalna różnica i to wiem nawet dzięki Wam, nie tylko dzięki temu, że sam używam, ale wiem też dzięki Wam. Sporo osób mi o tym mówiło i zachwalało, stąd też w pierwszym dniu praktycznie wyprzedaliśmy wszystkie nasze potówki na Bike Expo, za co naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy. Dodaliście nam też wiatru w żagle. Tak więc kończąc temat potówek, zachęcamy do ich korzystania i nie, potówka nie powoduje tego, że się nie pocimy. Powoduje to, że nasza skóra jest sucha, a dzięki temu odczuwamy dużo większy komfort z jazdy, jak i jakiejkolwiek innej aktywności. Tak więc dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Spodziewajcie się odcinka związanego z porównaniem poliestru do poliestru, do merino i do bawełny. Tak więc dzięki za dziś. Cześć.
Shawty fuck on me 'cause you know I'm popular. Money on top of me, money on top of her. Money on top of me, money on top of her. Shawty fuck on me 'cause you know I'm popular.